Pan szarpie tym autobusem.
Tak pan szarpie, patrzcie, dama wielka.
Niech się pan nauczy jeździć. Niech się pan nauczy.
Do taksówki pani się przesiądzie, jak szarpie.
Przesiadam się.
To pani się przesiądzie.
To już moja sprawa.
Pani zobaczy, nikt nie ma pretensji, tylko pani jedna.
Pani po to płacę za bilet. Wszyscy mają pretensje tam.
No, nie, nie słyszę.
W tamtej części.
Ja wiem, jak jadę. Proszę panią, tu jest monitoring. Tu każde moje zatrzymanie, hamowanie jest odnotowane.
Pan rzuca ludźmi jak workiem z kartoflami.
Proszę panią, to pani chyba z Ameryki przyjechała, pani myśli, że tutaj co? Na rękach będą panią nosić. Ktoś się przewrócił, proszę panią, bo ja muszę się zapytać, może pogotowie wezwać, ktoś się przewrócił. Proszę panią, ja się nie wygłupiam, bo to jest mój obowiązek. To jest mój obowiązek.
Ten pan jest zdrowy w ogóle?
Panią, pani nie jest tu sama, ja się hamuję. Pani nie rozpowiada na wszystko. Ja się nie wykłócam, proszę panią. Przyszedłem z racji, bo pani przyszła, powiedziała, że za bardzo zahamowałem, więc ja pytam, czy się ktoś nie przewrócił, czy pogotowia nie trzeba. Nie trzeba pogotowia. I oto, o, prawidłowo, trzeba jechać. To przyszła babka z Ameryki, przyjechała i się zaczęła wykłócać, że ja za bardzo hamuję.
Proszę pana, pan jest tyle po rozkładzie jazdy, a pan jeszcze gada. Pan przyjechał 6 minut po czasie, wie pan o tym?
Proszę pana.
A teraz już pan jest 10 minut po czasie.
Proszę pana. Ja proszę pana, 9 minut jestem po czasie.
No, to może jedźmy już, tak propozycja.
Tak. To pojedziemy, ale to ja zadecyduję.
Pan zadecyduje.
Tak. Bo ja zirytowany nie mogę jechać.
No to może w ogóle pan zadzwoni po zmiennika, ja bym proponował, bo ja nie wiem, czy pan może.
Nie wolno mi, przepisy są tak. Proszę pana, to już ja zadecyduję. Ja zadecyduję, kiedy pojadę, czy nie.
Się pana wszyscy boją w tym autobusie.
No, proszę pana, no. Ja decyduję o wszystkim. Czy jechać, czy stanąć, czy skręcić w lewo, czy w prawo. Ja decyduję. A pasażer nie decyduje, czy mam skręcić w lewo, czy pojechać prosto. Panie tylko pasażer. Pasażer za kierownicą, to pan będzie decydował.
Dobrze się nagrało?